Przedstawiamy system suchego jastrychu DURALINE Podłoga. Na filmie zobaczysz rekomendowany sposób jego montażu. Zaleca się wykonanie ścian działowych przed położeniem suchego jastrychu, co pozwoli uniknąć mostków akustycznych. Konieczne jest oczyszczenie stropu z luźnych fragmentów. Wilgotność stropu nie powinna przekraczać pięciu procent. W razie potrzeby należy zastosować folię P E zero przecinek dwa milimetra z zakładem minimum dziesięć centymetrów. W przypadku stropów o odporności ogniowej zaleca się wykonanie dylatacji obwodowej z wełny mineralnej, na przykład isover T D P T o grubości piętnaście milimetrów mocowanej do ścian. Jeśli strop nie ma wymagań ogniowych jako materiał dylatacyjny, można zastosować taśmę obwodową Weber Floor czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt. Dylatacja powinna zaczynać się poniżej górnego poziomu podkładu i kończyć powyżej płyt DURALINE Podłoga lub masy samopoziomującej Weber. Należy wyznaczyć położenie górnej granicy podkładu i zaznaczyć ją na ścianach. Najłatwiej wykonać to za pomocą lasera. Jako materiał pod pierwszą warstwę płyt DURALINE Podłoga można stosować wełnę mineralną szklaną isover deska dachowa. Jako materiał podkładowy można również zastosować keramzyt podsypkowy leca, grubość warstwy dziesięć do stu milimetrów. W przypadku nierówności zaleca się użycie prowadnic. Pracę rozpoczyna się w miejscu najbardziej oddalonym od wejścia. Na filmie układamy cienką warstwę keramzytu, dwa centymetry, która nie wymaga zagęszczenia. W przypadku warstw powyżej dwóch centymetrów należy zagęścić materiał ubijakiem ręcznym z płytą około pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. W przypadku, gdy zdecydujemy się na usunięcie prowadnic, bruzdy należy starannie wypełnić podsypką. Rozłożenie dolnej warstwy należy rozpocząć od narożnika najbardziej oddalonego od wejścia. Montaż można zacząć od półpłyty. Płyty DURALINE Podłoga układa się na styk. Jeśli w obszarze drzwi wypada łączenie, należy stabilnie wzmocnić je od dołu sztywną podkładką, na przykład z płyt O S B. Minimalne przesunięcie spoin wynosi czterysta milimetrów.
Na dolną warstwę płyty DURALINE Podłoga nakłada się całopowierzchniowo masę gipsową konstrukcyjną rigips za pomocą pacy ząbkowanej o wysokości zęba minimum sześć milimetrów. Górną warstwę płyt nakłada się równolegle do dolnej. Minimalne przesunięcie spoin podłużnych i poprzecznych wynosi czterysta milimetrów. W przypadku wymagania klasy odporności ogniowej należy umieścić w spoinach płyt masę konstrukcyjną rigips. Konieczne jest kontrolowanie na bieżąco płaszczyzny za pomocą długiej łaty. Warstwy łączy się za pomocą wkrętów typu płyta-płyta, zamocowanych w trzech rzędach wzdłuż długich krawędzi oraz pośrodku płyty. Dopuszcza się stosowanie wkrętów Rigidur. Rozstaw łączników w rzędzie wynosi nie więcej niż dwieście milimetrów. Długość wkrętów powinna być dobrana tak, aby nie przymocować płyt do podłoża. Wystający fragment dylatacji obwodowej odcina się za pomocą noża. Masz pytania? Skontaktuj się z doradcami Rigips na rigips kropka p l.